Wiktoria Wędzicha to 21-letnia charakteryzatorka z Jaworzna, która stanęła na podium Światowego Festiwalu Bodypaintingu w Austrii w kategorii face paintingu, zajmując trzecie miejsce. Jej mentorem jest znany jaworznicki bodypainter Marian Folga.
Było to ogromne zaskoczenie. Totalnie się nie spodziewałam, ponieważ są to naprawdę duże mistrzostwa, bardzo duża jest konkurencja z bardzo wielu krajów. Dlatego jechałam tam raczej dla zabawy. Tak naprawdę zdecydowałam się, żeby sama wziąć udział w ostatniej chwili. Na pewno jest to ogromna radość. Były to największe mistrzostwa, jakie ogólnie są organizowane na świecie. To trzecie miejsce jest na pewno jednym moim największym osiągnięciem, jakie do tej pory zdobyłam, więc jest to ogromna radość i duma z samej siebie.
Jaworznianka konkurowała z najwybitniejszymi artystami z całego globu, a sukces był dla niej ogromnym zaskoczeniem.
Od Mariana uczę się od wielu lat rysunku i malarstwa. W pewnym momencie przeszło to właśnie w body painting i cały body painting znam tylko i wyłącznie od Mariana, to on mnie nauczył wszelkich podstaw i wszelkich zasad kompozycji, czy jak w ogóle operować farbami na ciele. Więc na pewno w moim gdzieś malarstwie widać wpływy Mariana. Staram się wypracować swój styl, jednak zawsze gdzieś będzie widoczna ta ręka mistrza.
Dla jej mentora Mariana Folgi to także ogromna radość i powód do dumy.
No ja się bardzo cieszę ogólnie z takich sukcesów, bo jest to jakby, no powiedzmy, że moja szkoła. Są to też osoby bardzo zdolne, które ze mną tam gdzieś współpracują, jeżdżą na mistrzostwa. No i to jest dla mnie takie wow, że no fajnie, że ktoś poza mną osiąga sukcesy i to jeszcze w takich mistrzostwach, gdzie ja ileś lat walczyłem o to, żeby sobie jakąś tam technikę wypracować, swój warsztat. No a że to były takie największe mistrzostwa świata ogólnie, to no jestem mega, mega dumny, że Wiki udało się stanąć na podium.
Jej praca miała wyrazić jej własne przekonania światopoglądowe.
Staram się, aby body painting również przedstawiał jakąś historię. W tym roku tematem była następna generacja. Jako że sama jestem osobą młodą, chciałam namalować coś, co będzie również dla mnie ważne, znaczące i tak skupiałam się właśnie na tym feminizmie. Temat był ogłoszony wcześniej, była to następna generacja. Ja postanowiłam skupić się na następnej generacji feminizmu. W malarstwie chciałam przedstawić taką duchowość, spirytualność, wiarę w boginię oraz jak to wpływa na taki faktyczny aktywizm feministyczny oraz to, jak młode feministki współcześnie jak wyrażają siebie, jak są różne, ponieważ staramy się odejść od słowa fala, ponieważ to już nie wystarcza.
Chcemy po prostu przestać być kategoryzowane.
Ciężko jej określić jednoznacznie, czy to właśnie body painting jest jej jedyną artystyczną drogą. Raczej skłania się ku połączeniu różnych form wyrazu artystycznego.
Staram się połączyć to wszystko, zarówno malarstwo, czy tradycyjne, czy właśnie body painting oraz charakteryzację. Również gdzieś tam wizaż, makijaż. Staram się to wszystko połączyć w jedno i być tak <laughs> wszechstronnie wykształcona w tym kierunku właśnie artystycznym tworzenia na ciele. Natomiast ten body painting, myślę, że bardziej chciałabym iść w kierunku charakteryzacji, może efektów specjalnych, natomiast no, gdzieś body painting ze mną na pewno zostanie.
Jej pracę można znaleźć w jej mediach społecznościowych, do czego serdecznie zachęcamy.
Moje prace, zarówno z charakteryzacji, jak i body paintingu, można zobaczyć na Instagramie wędzicha.art, na który serdecznie zapraszam.